Red Dead Redemption Undead Nightmare to dodatek do pierwszej części Red Deada. Rockstar Games wydało go 23 listopada 2010 roku na Xboxa 360 oraz PlayStation 3. Bohaterem dodatku jest dobrze już nam znany John Marston. Jego zadaniem jest odnalezienie lekarstwa na trwającą obecnie plagę zombie. John, Abigail, Jack i wujek próbują wieść spokojne życie, jednak w pewną burzliwą noc Marstonowie nie mogą nigdzie znaleźć wujka, który kilka godzin wcześniej poszedł do miasta. John i Abigail stwierdzają, że ten znalazł gdzieś schronienie przed burzą i udają się do snu. Nagle Marstonowie zostają obudzeni przez wujka, który z głośnym hukiem wdarł się do ich sypialni. Jednak nie był to zwykły wujek, a wujek zombie. To lumbago zdecydowanie przeszło jakąś ewolucję. Umarły wujek atakuje Johna, jednak ten uderza go kilkukrotnie lampą w głowę i wujek traci przytomność. Gdy John udaje się po broń, wujek odzyskuje przytomność i zaczyna gonić Abigail, która schodząc po schodach przewraca się. Zombie ją dopada i gryzie, co sprawia, że Abigail także zostaje zarażona. Kiedy wchodzi uzbrojony już Marston, krzyczy do wujka, ten zwraca uwagę na Johna. Wtedy protagonista zabija wujka, strzelając mu w głowę. Jack podbiega do leżącej w kałuży krwi matki, a tego gryzie, zamieniając go w zombie. John biegnie do stodoły po lasso, a następnie związuje swoją zombie rodzinę. Związanych Abigail i Jacka odnosi do sypialni Marstonów, barykaduje drzwi i rusza do Blackwater w celu odnalezienia pomocy i wyleczenia swojej rodziny. Jednak wtedy jeszcze nie wiedział, że ma do czynienia z plagą zombie.
Now, I don't know what the hell's gotten into you sick, crazy bastards or what Uncle's done to you, but I'm going to get help. Stay calm. As calm as you can, seeing as both of you seem to have gotten a little excited. Probably just a fever. Jack, be kind to your mother. Abigail, teach the boy right from wrong.
Zombie. Dodatek oferuje nam cztery typy zombie. Nową broń Blunderbuss, która jest rodzajem skróconej strzelby, jednak co ciekawe, strzela ona resztkami ciał z zombie ze względu na to, że w czasie epidemii amunicja była właściwie niedostępna. Dodatek udostępnia również kategorię misji pobocznych Missing Person, w których możemy podjąć się odnalezienia i uratowania ludzi, którzy mają szansę przeżyć. Dodatek składa się z kilku długich misji fabularnych, jednak dostępne są również poboczne. Całe DLC trwa około 6 godzin. Undead Nightmare otrzymał również tryb kooperacyjny Undead Overrun, w której w kilka osób odpieramy ataki kolejnych fal zombie. Niestety dodatek, tak samo jak podstawowa wersja gry, ukazał się jedynie na konsolę, co sprawia, że nie możemy zagrać w niego na PC. Jedyną taką opcją jest emulator i pad podłączony do komputera. Po cichu liczę na to, że Rockstar postanowi w końcu stworzyć remake Red Deada 1 razem z dodatkiem Undead Nightmare, jednak tym razem wydając je też na PC. Jednak myślę, że nawet wersją z konsol bez remake'ów gracze PC-towi by nie pogardzili. Można się domyślić, że dodatek nie zawiera polskiego tłumaczenia, identycznie jak podstawka, więc jeśli ktoś nie zna angielskiego, to przejście gry może być ciężkie.